Małopolska Nagroda Rynku Pracy w tym szczególnym okresie popandemicznym, mamy nadzieję, przede wszystkim po dwóch poważnych zatrzymaniach gospodarki, po dwóch lockdownach, to szczególne wyróżnienie. Wyróżnienie dla tych firm, które nie tylko walczyły z pandemią, ale postawiły także w tym trudnym okresie na rozwój swoich pracowników. Postawiły nie tylko na ochronę miejsc pracy, ale także na zdobywanie przez nich nowych kompetencji, nowych umiejętności, dając szansę w tych trudnych, zmieniających się czasach na dynamiczny rozwój swoich przedsiębiorstw, przez co wspierały bardzo mocno gospodarkę Małopolski i Małopolska rozwijająca się dynamicznie to zasługa właśnie tych firm. Tytuł laureata Małopolskiej Nagrody Rynku Pracy dwa tysiące dwudziestego pierwszego w kategorii Małopolski Pracodawca Wspierający Rozwój Pracowników otrzymuje Urząd Gminy w Spytkowicach.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim współpracownikom, z którymi mam przyjemność, zaszczyt realizować od dziesięciu lat, e, powiem nieskromnie, bezprecedensowy na pewno w powiecie wadowickim, ale myślę w Małopolsce Zachodniej program, szeroko rozbudowany program staży prac interwencyjnych, robót publicznych, e, normalnego trybu życia i to jest, myślę, najbardziej wartościowe w całym projekcie, którym realizujemy. Dlatego też jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy pomagają mi to realizować i w Urzędzie Gminy w Spytkowicach, jak i również Powiatowym Urzędzie Pracy w Wadowicach. Dziękuję bardzo serdecznie.
Teraz wręczymy y, nominację y, do Małopolskiej Nagrody Rynku Pracy w kategorii Małopolski Pracodawca Wspierający Rozwój y, Pracowników. Firma Wallstedt Kraków Spółka z o o. Spośród czterystu dwudziestu tysięcy podmiotów gospodarczych Państwo znajdujący się tutaj jesteście wyróżnieni, ale dlatego jesteście wyróżnieni, że jesteście Państwo aktywni i macie ochotę tą aktywność pielęgnować. I z tego powodu należą się Państwu gratulacje.
Instytucje Województwa Małopolskiego, Wojewódzki Urząd Pracy i Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej zorganizowały konkurs mający na celu promocję pracodawców wspierających swoich pracowników i ich rozwój. Jednocześnie promujemy małe firmy, czyli mikrofirmy, gdzie ważne jest utrzymanie tychże firm na rynku pracy. W konkursie tym wzięło udział wiele firm, które doceniają postawy prozatrudnieniowe na rynku pracy, które doceniają również rozwój własny pracownika i pomagają tym ludziom w osiągnięciu celów zawodowych i utrzymaniu miejsca pracy.
Tytuł laureata Małopolskiej Nagrody Rynku Pracy w kategorii Małopolski Pracodawca Przyjazny Rodzinie otrzymuje Zamek Królewski na Wawelu.
Dla mnie osobiście jest to bardzo ważne wyróżnienie, ponieważ pracuję na Wawelu od stycznia zeszłego roku i wszystkie działania, które realizuję, bardzo mi zależy na tym, żeby tutaj pracownicy czuli się dobrze, żeby Wawel był postrzegany jako pracodawca dobry i przyjazny każdemu pracownikowi, aby wspierał pracowników w każdych sytuacjach życiowych, które się zdarzą. Wspierał młode osoby, mamy powracające na rynek pracy, pracowników rodziców, którzy opiekują się dziećmi, pracowników niepełnosprawnych ze szczególnymi potrzebami i emerytów, którzy tutaj akurat na Wawelu stanowią bardzo dużą część, bardzo ważną grupę też społeczną.
Cieszę się, że taka instytucja z tak olbrzymim zapleczem zadaniowym, historycznym stara się też działać na rzecz swoich pracowników i ich rodzin.
Chciałbym wręczyć nagrodę i nominację dla przedsiębiorstwa pszczelarskiego Tomasz Łysoń. Muszę powiedzieć, że w tej kategorii konkurencja była niezwykle duża i wyłonienie tylko jednej, jednego zwycięzcy było bardzo trudne, dlatego szczególnie wszystkim Państwu nominowanym w tej kategorii bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, ja mam zaszczyt wręczyć nominację Wawel S A, Małopolska Nagroda Rynku Pracy, kategoria Małopolski Pracodawca Przyjazny Rodzinie. Zapraszam.
Wśród wielu nagród, które zostały dzisiaj przekazane małopolskim pracodawcom, są też nagrody dedykowane pracodawcom, którzy wspierają rodziny i są im przyjazne dzięki temu, co zawiera ich oferta, taka ogólna, ale też co firma proponuje konkretnego swoim rodzicom i dzieciom. To jest bardzo ważny element polityki prorodzinnej, które prowadzą firmy z Małopolski i ta nagroda też jest dedykowana tym wszystkim firmom, które w sposób szczególny starają się wzmacniać rolę rodziny i dać możliwość swoim pracownikom też w realizacji swoich celów zawodowych, jednocześnie pamiętając o tym, jak ważnym miejscem jest dla nich rodzina.
Dzisiejsza uroczystość to ważne wydarzenie zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla samorządu województwa małopolskiego, ale również trzeba oceniać to spotkanie w szerszym aspekcie, w aspekcie naszego kraju.
Jesteśmy w czasie wychodzenia z, mam nadzieję, z pandemii, wychodzenia z kryzysu pandemicznego również, który dotknął gospodarkę, w tym gospodarkę Małopolski. Małopolska może poszczycić się bardzo wielo, wielką ilością osób prowadzących działalność gospodarczą. To nie był łatwy czas dla przedsiębiorców, to nie był łatwy czas dla pracodawców. Zarówno województwo małopolskie wspierało osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, ale również czynił to polski rząd. W skali kraju pomoc, jaka trafiła do przedsiębiorców, to kwota ponad dwieście miliardów złotych. Gdyby nie tarcze antykryzysowe, gdyby nie ta pomoc, to wiele firm nie przetrwałoby tego trudnego czasu. Cieszę się, że dzisiaj mogłem się spotkać z przedsiębiorcami, z, mogłem się spotkać z przedstawicielami Wojewódzkiego Urzędu Pracy, z innymi instytucjami, które działają na rzecz rynku pracy. Serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym, gratuluję tym, którzy otrzymali nagrody, ale dziękuję zarówno pracodawcom, przedsiębiorcom, którzy ten trudny czas przetrwali, którzy dbali nie tylko o swoją firmę, o wyniki finansowe, ale dbali również o los osób, które u nich pracują. To wielka sprawa, wielkie ukłony. Dziękuję również instytucjom, które przez cały ten trudny dwa tysiące dwudziesty rok i dalej wspierają instytucjonalnie, ale tak po ludzku również firmy i przedsiębiorców w Małopolsce.
W tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy plebiscyt Mikrofirma za rogiem. Chcieliśmy w sposób szczególny docenić właśnie te firmy, które stanowią większość sektora gospodarczego firm w naszym województwie. Są często blisko nas, a tak często ich nie zauważamy czy nie doceniamy. Dlatego właśnie kapituła mogła podeprzeć się opinią mieszkańców Małopolski, którzy właśnie te firmy mają za rogiem i te firmy doczekały się docenienia ze strony mieszkańców naszego województwa, ponieważ w sposób fenomenalny poradziły sobie z kryzysem, jednocześnie dbając o rozwój i przede wszystkim pracę swoich pracowników. My również jako Wojewódzki Urząd Pracy dajemy dowód tego, jak bardzo ważni dla nas są mikroprzedsiębiorcy, ponieważ to oni niejednokrotnie zatrudniają bardzo dużą część naszego społeczeństwa, są blisko nas. Zależało nam na tym, aby mieszkańcy województwa małopolskiego mogli wybrać firmę, która znajduje się w ich sąsiedztwie, której często znają właściciela lub pracowników. Dlatego bardzo się cieszymy, że tak wiele mieszkańców Małopolski wzięło udział w tym plebiscycie, dając możliwość wyboru mikrofirmy za rogiem kapituły tego plebiscytu.
Równorzędny tytuł laureata plebiscytu Mikrofirma za rogiem otrzymują Almtech Leszek Skowronek, Salon Fryzjerski Metamorfoza oraz firma produkcyjno-handlowa Cukiernia Piotrowscy.
Pasja stała się pracą, a praca stała się pasją. E, Dlatego e, nagroda w tym plebiscycie dodaje nam jeszcze więcej energii i sił na to, żeby coraz mocniej się rozwijać jako firma. Dlatego liczymy na kolejne konkursy, liczymy na to, że zaistniejemy również w nich. Także bardzo dziękujemy Urzędowi Pracy za zorganizowanie tego plebiscytu.
Tytuł laureata w plebiscycie Firma za rogiem i uczucia z tym związane są niezastąpione nie tylko dla nas jako właścicieli, ale przede wszystkim jako dla pracodawców, którzy dają pracę na, na rynku.
Laureatem nagrody specjalnej zostaje pani Dorota Niemiec, dyrektor Urzędu Pracy Powiatu Krakowskiego.
Gratulujemy. Pani Dorota Niemiec jest długoletnim dyrektorem Urzędu Pracy Powiatu Krakowskiego. Dała się poznać jako ponadprzeciętny fachowiec, pasjonat tematyki rynku pracy, osoba niekonwencjonalna, realizująca powierzoną jej misję z zapałem i nowatorskim podejściem. Jest autorem wielu inicjatyw oraz ciekawych projektów służących aktywizacji zawodowej Małopolan. To także promotor i inicjator wspierający działalność małopolskich pracodawców i pracowników. Była wielokrotnie nagradzana za swoje dokonania odznaczeniami państwowymi, między innymi nagrodą Primus in Agendo – Pierwszy w działaniu.
Ja mam tą przyjemność, że pracuję trzydzieści jeden lat na rzecz rynku pracy województwa małopolskiego. Jestem bardzo zdenerwowana, czuję się bardzo wyróżniona. Nie wiem, czy uniosę tą nagrodę specjalną, czy, czy zdołam po prostu nie tylko swoim sercem i fachowością po prostu odwzajemnić to, co sądzę, że kapituła po prostu ofiarując mi, ofiarowała kolegom i koleżankom, po prostu dyrektorom i pracownikom publicznych służb zatrudnienia.